Siedzisz sobie i się pytasz pani, czy na chwilkę może zostać po lekcji, bo masz pewną sprawę. <clears throat> Zdalne jest? No dobrze, ale jak się wiecie, yy, w G T A pięć znowu szkoła rozpocznie. Pytacie się, czy zostanie na chwilkę po lekcji. Ona mówi, że no jasne, jasne i ty tam mówisz, podchodzisz do niej i teraz to jest, to jest, to jest najważniejsze, to co teraz powiem. I mówisz jej, czy... Pytasz się tak o, no bo to jest troszeczkę dla ciebie wstydliwy temat i chciałbyś, żeby ona tego nikomu nie mówiła, bo ty się będziesz głupio czuł i wtedy walisz do niej, że się w niej zakochałeś i że nie możesz się skupić na lekcji, bo ją, bo jej pragniesz, nie? I ona, no, no kurwa, do dyrektorki nie pójdzie, bo ty będziesz wtedy spalony, poprosiłeś ją o to, jeszcze najlepiej jak ona powie, no dobrze, dobrze, to to zostanie między nami, więc możesz tylko wygrać. Możesz kurwa tylko wygrać, rozumiesz to? To nikt nigdy tego nie wymyślił, tak genialnego planu.